Babcia mówiła, chcesz być piękna, to cierp. No cześć moje drogie, witajcie. Tak jak widzicie po tytule, będziemy dzisiaj sobie mierzyć peruki z Temu i będziemy tworzyć spektakularne, mam nadzieję, przemiany. To jest film dosyć nietypowy na moim kanale, bo tego na moim kanale jeszcze, słuchajcie, nie było, ale pomyślałam, że będziemy próbować nowych rzeczy tak od czasu do czasu, żeby nam nudno tutaj nie było. I mam z Temu e, dwie peruki. One były tanie. Postaram się odnaleźć i wrzucić Wam link. Ale oprócz tego mam też grzyweczkę. Taką, wiecie, że możemy sobie tutaj wpiąć. I kucyk taki na spince. Jakieś tam gadżety mam, wiecie, opaski, yy, bandamki, wstążki, yy, tak żeby, wiecie, jakoś to może wystylizować, o ile będzie to możliwe. Yy, więc co, zacznijmy może od yy, peruki, której jestem najbardziej ciekawa. To jest taki fajny kolor, ja kocham blondy i tutaj mam taką e, naturalną, bym powiedziała, perukę, bo jest, e, wiecie, takie ombre tutaj na górze, a tutaj mamy blondy. E, czy, słuchajcie, ona wygląda jakoś tak bardzo chamsko, że to jest, wiecie, plastik, bo to są sztuczne peruki, to nie jest naturalny włos i one były naprawdę bardzo, bardzo tanie. No powiedziałabym, że wygląda bardzo ładnie. Na pewno osoby, które potrafią, wiecie, dobrze wystylizować, dobrze przypiąć te włosy i ładnie je uczesać, no to myślę, że no ciężko byłoby się domyśleć, że to są sztuczne po prostu włosy. Bo niektóre kobiety mają po prostu, wiecie, takie ładne, gęste, długie włosy. E, mm, no, ładna, bardzo ładna, bardzo ładna peruka. No i powiem Wam szczerze, kiedyś doczepiałam sobie włosy na te takie klipsy. Miałam kilka zestawów takich włosów w swoim życiu i też miałam włosy przedłużane na keratynkę. Ale kiedyś na jakimś takim bazarze kupiłam po prostu taki sztuczny kucyk i powiem Wam, że po tamtym kucyku to było widać, że to jest sztuczne. Po tej peruce widać, no widać, że to, wiecie, no nie jest naturalny włos, ale ona się nie błyszczy, tak jak, tak bym powiedziała brzydko, jak u psa jajca, co nie? No, fajna, fajna. Przedziałek wygląda tak, także gdyby go tak, wiecie, trochę podpudrować, No, nie można byłoby się doczepić. Jedyny mankament to jest taki, że ona nie ma żadnych tutaj spinek. Ona od spodu wygląda tak. E, widziałam, mniej więcej oglądałam, jak te peruki, wiecie, zamontować na swej głowie. Ta peruka nie ma tutaj żadnych spinek. Być może trzeba byłoby to kupić i doszyć. E, z tyłu ona prezentuje się tak i ma jeszcze, wiecie, dwa takie zaczepy, e, żeby to jakoś może... Podejrzewam, że tutaj, o, tutaj robimy sobie na obwód naszej głowy. O, tak. I wtedy to jakoś tam na swoją głowę nakładamy. No do tego potrzebujemy jeszcze taką rajstopę na głowę, której ja nie mam i wiecie, no ja nie będę w tych perukach chodzić, więc nie inwestuję w takie rzeczy, prawda? Mm. Na pewno trzeba jakąś taką rajstopę na głowę, spłaszczyć te swoje włosy, żeby, wiecie, tutaj płasko było. Do tego widziałam, że dziewczyny mają jeszcze taką silikonową opaskę, która będzie powodowała, że ta peruka nie będzie się ściągała z głowy. No i oczywiście przyklejają na klej. Niektóre przypinają na te spinki. Ja bym chyba wolała przykleić na klej, aby, aby po prostu być pewnemu, że mi to z głowy nie spadnie. Także co? Zaraz sobie to jakoś po swojemu, po swojemu założę. One były w tym, a może to jest ta rajstopa? <laughs> A może to jest ta rajstopa? Nie, to nie jest ta rajstopa. Tamta rajstopa miała być, wiecie, taka ściśnięta, taka, miała ścisnąć nam głowę. Ja wezmę te swoje włosy, po prostu zepnę do tyłu. Jakąś taką, niedużo ich mam. Mm. Także myślę, że nie będzie tu problemu. Jedynie w tej gumce będzie ta kulka przeszkadzała. No i co, zakładamy, zobaczymy, zobaczymy, moje drogie. Oj, poczochrałam już, poczochrałam już, no. Trzeba głowę do dołu wziąć, żeby to założyć, ale ja nakładam to jak czapkę. Nakładam to jak czapkę. <laughs> Nie. Tak to się kończy, gdy ktoś po prostu, wiecie, nie ma żadnej wprawy w tych kwestiach. Wiecie co, w rezultacie ta gumka mi przeszkadzała, zrobiłam sobie taki warkoczyk i ps-, przypnę sobie tutaj spineczkami te moje włosy, bo to jednak nie trzyma się tak, jakbym tego oczekiwała i chyba zrobiłam sobie y, za ciasno. Teraz y, lepiej się to <laughs> trzyma głowy, tylko ja muszę y, serio do lusterka.
No nie przypuszczałam, że taki film będę nagrywała, ale powiem Wam, że gdy dopasowałam do swej głowy mm, rozmiar, no to siedzi dobrze. I z tym czepkiem, gdybym miała, oczywiście wiecie, tu jest grzywka, zawsze mm, dopasowujemy sobie tutaj do tej, o tak, do naszej linii włosów. Gdyby to było przyklejone klejem, jakoś tam przypudrowane, kiedyś oglądałam, że dziewczyny tak y, robią, no to słuchajcie, siedzi fajnie. No, ciepło jest w głowie, więc wiecie co, w zimę super sprawa, naprawdę. W zimę super, super sprawa, bo jest, już mi jest y, gorąco w głowę. O. Tutaj mam tu jeszcze metkę, nie odczepiłam, także wybaczcie, ale mm, no na pewno powiem Wam, y, puszy się, tak? Y, sztuczny włos nie będzie się tak mełchacił, puszył, a tutaj się po prostu puszy ona. E, więc no to wyglądowo jest fajna, e, ale bardzo się puszy. No i też wiecie, no dużo jest tego włosa, nie oszukujmy się, sporo, więc rzadko która kobieta ma aż tak gęste włosy i potem można byłoby się domyśleć, e, że to jest sztuczne, że to nie, nie jest yy, prawdziwe. O, jakoś tak wyczesałam. No, co do koloru, czy to mi pasuje? Co do koloru, czy to mi pasuje, to wiecie co, no nie, nie, nie. Jednak w ogóle chyba mi takie długie włosy nie pasują, tak, tak mi się wydaje. O. No. I... Tak pierwsza peruka wygląda z Temu. Ale jakoś tak myślałam sobie, żeby je, wiecie co, podpiąć. Yy. Widziałam, Doda miała ostatnio yy, w wywiadzie taką fajną fryzurę, że miała tak, wiecie, o tak podpięte, ale czy widać? No widać, widać. Dlatego, no musiałabym się tak lepiej w lusterku przyjrzeć. Jak to by można było, wiecie co, z... Ale z, naprawdę za tą cenę fajne są i tak, tak jak teraz, wiecie, niektórzy świętują te Halloweeny, yy, bale jakieś mają przebierańców. Yy.
No ciężko nawet z nią coś, wiecie, wystylizować, bo no tak jak widzicie, o, puszy się. Widać, że to jest jednak sztuczne włosy. Nie wiem, może jakąś opaskę, bandamkę założę do tego. Róż do blondu oczywiście bardzo pasuje. To nie ulega w ogóle żadnej wątpliwości. Weźmiemy sobie taką bandamkę, zrobimy. Trochę się natrudziłam, <laughs> słuchajcie, żeby tą bandamkę tutaj zawiązać. Uu! A gorąco <laughs> podcieknie po plecach. Na zimę na pewno super. Lepsze niż czapka, powiem wam tak. No ale e, powiem Wam, że coraz bardziej przekonuję się do po prostu takiej fryzury. No, coraz bardziej, coraz bardziej mi się ten kolor podoba. E, hmm. Włosów jeszcze tutaj trochę z tyłu jest, ale powiem Wam, naprawdę bardzo się męchadzą. Naturalny włos jest o wiele lepszy. Tutaj e, nawet gdy pójdziecie, wiecie, na jakąś imprezę, chyba żeby to spryskać lakierem, tak? E, bo według mojej opinii, no to takie e, peruki to jakiś taki bal przebierańców. O. Czy ktoś jakieś filmy nagrywa e, na YouTubie makijażowe, czy takie, wiecie, ze stylizacjami, to jak najbardziej tak. Ok, shorts nagrany, także otwieramy teraz drugą perukę, a na sam koniec przejdziemy do tej grzywki i do tego kucyka. Trochę schodzi, słuchajcie, z tymi perukami, a zabawa jest, słuchajcie, przednia. A druga peruka to jest po prostu taki, to miał być róż. To miał być róż. Cena też y, ta sama. Brałam peruki, które z najniższej półki cenowej, tak żeby po prostu sprawdzić tylko, gdzie, jakie one są. Wiadomo, że nie będę w nich chodziła. Mm, wezmę grzebień. Wiadomo, że nie będę w nich chodziła, to po prostu tylko, wiecie, tak dla zabawy. Ale ta, dokładnie ten sam e, od spodu sposób, też nie ma żadnych spineczek. Są tylko tutaj te takie, wiecie, żeby e, dopasować do obwodu naszej głowy. Też z grzyweczką, ale tutaj już mamy tak fajniej te włoski wystopniowane przy twarzy. Mm. I może jest inny układ, wiecie, tych włosów, inaczej, zresztą widać, co nie? No, ale wychodzą z niej włosy. Mm. Zakładamy. Gorąco. Babcia mówiła, chcesz być piękna, to cierp. Gdzie mamy tu ten przedziałek?
Ach. Wiecie co, znowu przejdę się do lusterka. Sy- sarenka, syrenka. Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie, jakie są długie te włosy? Boskie. Boskie loki, boskie włosy. Ach, no piękna jest ta peruka. Kolor oczywiście do mnie nie pasuje, to, to, to wiecie. Ale to jakby tak dobrze... Wiecie co? Właśnie bardziej podoba mi się mm, ta peruka. E, przez to, że te włosy są tak, wiecie, bardziej wystopniowane i gdyby ją tak dobrze przymocować, bo wiecie, ona nie jest w ogóle przymocowana, ona jest tylko założona. Tutaj mamy sobie te pejsy, a tutaj możemy jakoś tak ładnie, kucyka, wiecie, z tym nie zrobimy absolutnie żadnego, ale jakoś tak to powywijać, żeby to się fajnie właśnie prezentowało. Dziewczyny, ja przypięłam sobie tutaj tymi spineczkami te włosy tak do tyłu. Widać, ale gdyby była dobrze przymocowana i tutaj tak, wiecie, przysłonić, to ekstra. Yy, no, ale spokojnie, do charakteryzacji, naprawdę na jakiś taki, wiecie, bal yy, przebierańców, czy właśnie na ten Halloween, jak najbardziej, jak najbardziej, naprawdę, jak najbardziej. Czy by nawet y, paskę założyć, chciałam, wiecie, to założyć, ale to dosyć ciężko się zakłada, e, bo y, włosy się zsuwają z głowy, ale czy taka biała będzie trochę pasować? Nie, nie, nie. To widać, bo to sterczy jak róg u jakiegoś zwierzęcia. Brązowa? Nie. Może bardziej brązowa nawet niż ten. A taka? <laughs> Nie. Nie, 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 nie. No ale w każdym bądź razie wiecie, jak wygląda ta peruka. Mm. A z tą opaską. Ta opa- Właśnie wiecie, ciężko mi się to zakłada z tego względu, że ja nie mam ich przymocowanych do głowy. Więc no, jakąkolwiek stylizację zrobić, to jest ciężko, bo one po prostu się y, zsuwają z głowy. Mm. No.
Powiem Wam, no zsunęła mi się. No co będę Was tutaj oszukiwać. A teraz te spineczki wypniemy. To był jakiś sposób na założenie opaski. Hmm. Widać, widać, tutaj widać, bo to taki, taka duża głowa się robi, co nie? A. Ale mówię, nie są najgorsze w każdym bądź razie i osoby, które się znają, potrafią wystylizować, to zrobią to na tip-top. Nie są złe, naprawdę nie są złe te peruki. Ale jaka długość. Fascynująca, po prostu fascynująca. <laughs> Tak jak Alutka z tej, z rodziny zastępczej. Fascynujące. Fasc- A tu mi przeszkadza, wiecie, bo tutaj tak bardzo to sterczy. Mm, tutaj też. No, aż muszę podejść do lusterka. Zdjęłam z siebie, zdjęłam z siebie tą perukę, powiem Wam, że naprawdę bardzo gorąco. Czapki super, <laughs> czapki z Temu są super. Tak się śmieję, wiecie, bo to naprawdę jest e, gorąca e, sprawa te peruki. Może dlatego, że są sztuczne. No i e, dwie ostatnie rzeczy. Tutaj nie trafiłam z kolorem. Tutaj od razu się przyznaję, że nie trafiłam z kolorem, ale byłam ciekawa, wiecie, jak mi jest w grzywce. I zanim one doszły, to ja sobie tą grzywkę ścięłam, ale ścięłam ją sobie chytrze, właściwie nie musiałam jej ścinać, dlatego że swego czasu bardzo wypadały mi włosy, naprawdę bardzo włosy mi wypadały. I później e, mi pomogła probiotykoterapia. I wiecie, one mi odrastały. I tutaj mi tak, ja tu miałam takie duże zakola, tutaj miałam w ogóle łyse placki. E, I te włosy mi odrosły y, już do tego stopnia, że mogłam sobie z nich zrobić taką lekko po prostu grzywkę, więc wiecie, ja tak za dużo tam ścinania nie miałam. Ale grzywka z Temu wygląda tak. Jest, y, tak to nazywam, chamsko ścięta, jakby od, y, po prostu ktoś sobie wziął, wiecie, ściął. Kto się zna, to może ją sobie fajnie wystopniować. Tutaj na czubku wygląda, jakby była trochę przytłuszczona. <laughs> Tak się moja, moja siostra się tak śmiała, ale serio. To jest sztuczne, a wygląda jak naturalny włos, według mojej opinii, co nie? Niekoniecznie pasujący tutaj do koloru moich włosów, ale tak się prezentuje grzywka i ona jest na klipsie. Tutaj grzywka jest na klipsie. I kucyk. No, kucyk to jest w ogóle, to jest, żeby to był trafiony kolor, to to jest od razu gotowa fryzura na wyjście. Tutaj nie trzeba się w ogóle, wiecie, głowić yy, czy cokolwiek. Przypinacie i idziecie. I kto to wie, co wy tam macie, czy to sztuczne, czy to prawdziwe, a fryzura jest gotowa. Tak się prezentuje ten kucyczek. Um, widziałam na internecie, że w jakiś tam sposób dziewczyny to podpinają, żeby to, wiecie, lepiej wyglądało. I jest na po prostu zwykłej spince, na zwykłej klamerce.
Dobrze pomyślane, prawda? Dobra, zabieramy się za metamorphosation, metamorfozę. <laughs> Metamorfozę. Zabieramy się za metamorfozę. Tutaj, tego, wiecie, tutaj te włosy trzeba delikatnie obniżyć. I nie wiem, mm, ta gumka chyba będzie za duża, to na pewno użyję sobie tej. No nie jestem przyszykowana, bo nie mam takich zwykłych gumeczek. Wszystkie są albo za grube, albo za duże. Ulizujemy tutaj te swoje mm, liche włosięta, które są na mojej głowie. E, przypinamy to spinką, y, tą grzywkę. Chyba coś źle, chyba coś za wysoko. Oj. No bo jak przypnę tak, no to ona, o, prezentuje się tak. Widzicie, ona się tak, no mówię, ścięte to jest, no niekoniecznie, bo trzeba by było nad nią trochę lepiej popracować, o, żeby to się, no i tutaj wiecie, przede wszystkim widać, że jest przypięta, no widać, a gdy, gdybyśmy rozpuściły włosy, to już by to się w, mieszało, tak? Mieszałoby się z, z włosami, oczywiście gdyby był ten kolor dobrze, naturalnie dobrany. U, ja źle dobrałam kolor włosów, naprawdę źle. I to tak, tak, o tak, o. I to sobie po prostu przypina. To sobie po prostu przypinamy i mamy fryz, gotowy fryz. No, dzisiaj taki zły dzień do, te, do tego, do tego robienia tego fryzury, bo mam po prostu włosy już nieświeże. O, ale może to z tego względu, że nieświeże włosy, to nawet najgorzej to nie wygląda. Czy wiecie, no jakbym wyszła na ulicę, to z tej strony szczególnie widać. <laughs> Jakoś tak krzywo mi się przypina. O. Gdybym wyszła na ulicę, normalna sprawa, żeby ludzie poznali, że to jest sztuczne. Ale, no tak jak mówię, na te bale przebierańców, a potem będę montować ten film, mówię, Diana, no nie, nie, tak się nie pokażesz. Tak się nie pokażesz. Ale na bale przebierańców jak najbardziej tak, no nie oszukujmy się. Ale nie jest to chamski plastik, moje drogie, a też było to tanie, było to tanie. I tak patrzę w lusterku, teraz wiecie, gdy te moje włosy takie nieświeże, ulizane, tutaj tak się niefajnie to układa. Z tej strony tak się niefajnie to układa. O. O. Seniorita. Seniorita. Ale bandamka, tylko mam różową, co nie? A tutaj mogłaby, mógłby po prostu inny kolor bandamki pasować. I gdy założymy tą bandamkę sobie, O, to nawet nie będzie widać, że ta grzywka jest przypięta. Wiecie, na zakupy do Lidla tak bym nie poszła, no nie oszukujmy się. Na randkę też nie. Na bal przebierańców jak najbardziej. O. Czy, no tak jak mówię, no są dziewczyny, które robią charakteryzację, różne stylizacje. Yy, niekoniecznie to yy, przywiązałam. To wtedy takie rzeczy jak najbardziej. Kończę. Kończę, moje drogie. Jeśli Wam się podobało, jest ochota i życzenie i przede wszystkim dobrze się ze mną bawiłyście, albo podpowiedziałam Wam jakiś sposób na metamorfozę i na zmianę, to można sobie dobrze poszukać. I tak jak to um, jest na Temu zazwyczaj. Tanie rzeczy wyglądają nieco gorzej, ale jak znajdziemy sobie w takiej większej cenie, tak jak to jest z ubraniami, no z tej strony jest ewidentnie mniej włosów, a z tej jest więcej. I to by trzeba było dobrze przyciąć. O. Wyglądam jak Wersow? Bo powiem Wam, że jak założyłam to, to moja siostra mówi, że trochę jak Wersow, bo Wersow teraz zmieniła kolor włosów, więc upodobniłam się do Wersow. Ale wracam do tematu. E, droższe być może y, będą wyglądały jeszcze lepiej, a już nie wiem, czy na Temu jest z naturalnego włosa, ale wiecie, naturalny włos, jestem przekonana, że by prezentował się jeszcze lepiej. Kusi mnie, kusi mnie zamówienie włosów, wiecie, na te takie paski, na te doczepy, na te spinki, bo kiedyś takie miałam i korzystałam bardzo często, ale tak naprawdę no to też potrzebujemy czasu. Potrzebujemy czasu, żeby to wystylizować, żeby to ułożyć i gdzie ja bym z tym wychodziła. Dziecko do szkoły zawieźć, także jeszcze to nie ten etap. A być może jestem już za stara. Ale fajnie się to prezentuje, muszę przyznać. No. Okej, kończę. Kończę, bo odbiegłam od tematu. Także jeżeli jest ochota i życzenie, dobrze się ze mną bawiłyście, albo w czymś Wam pomogłam tym filmem, to subskrypcja, kciuk do góry, komentarz bardzo mile widziany i do zobaczenia w kolejnym. A, i jeżeli macie opcję podbijania filmów, bo wiem, że niektórzy mają taką opcję pod swoimi filmami, ja nie wiem, czy pod moim jest, ale jeżeli jest, to podbijcie. Niech to idzie w eter, niech kanał się rozwija. Buźka, do zobaczenia. Uuu, szał ciał.